Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym goleniu. Dzisiaj starcie dwóch produktów. Jeden z górnej półki, bardzo chwalony, drugi bardzo tani i niezbyt chwalony. O czym tu mowa? Na początek zaprezentuję Wam próbkę, którą przysłał mi kolega Marvel. Bardzo serdecznie dziękuję. Mydełko Martin De Candre. Różane, bardzo fajny zapach. Róża przyciśnięta do mojej miseczki, ale róża męska, róża świeża, bez żadnych pudrowych tam zapaszków. Nie używałem jeszcze tego mydła, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam duże nadzieje odnośnie tego produktu. Zobaczymy. Specjalnie dzisiaj po goleniu nie użyję żadnego specyfiku. Chcę zobaczyć, jaki wpływ będzie miało to mydło. Mydło kosztuje swoje, także warte sprawdzenia. Drugim produktem jako przeciwwaga są żyletki, które swego czasu były dość ostro zjechane na forum, na grupach Tiger Platinum. Zobaczymy, co to jest warte. Do wyrabiania piany użyję sobie pędzla Sagrada Familia 24 yaqi Tuxedo i maszyna shyluz z Tigerem na pokładzie. Mydełko, jak pokazałem już wcześniej, zostało przełożone do miski. Zwilżę lekko pędzel i zacznę wyrabiać pianę. Piana powstaje błyskawicznie, ale zapach rzeczywiście jest elegancki, różany, natomiast bardzo, bardzo taki męski, fajny. Dodam jeszcze wody. Nie wiem, czy dałem za dużo, czy za mało tego mydła. Zawsze z tych próbek daję za mało. Nie wiem dlaczego. Czy to z oszczędności, żeby mi na dłużej starczyło. Zwłaszcza jeśli chodzi o produkty, których nie mogę sobie zakupić. To dzięki Wam, dzięki moim widzom, dzięki kolegom z forum mogę takie wspaniałe produkty wypróbować. Produkty, z którymi nigdy nie miałem do czynienia. Były gdzieś oczywiście w planach, jeśli chodzi o kupno, no ale niestety wszelkiego rodzaju zakupy goleniowe trzeba było odłożyć na bliżej nieokreślony czas z powodu choroby mojej mamy.
Także miałem też fajny plan, żeby <clears throat> powrócić do przeszłości i nagrać golenie maszynką 89, czy to Mule, czy to Edwin Jagger. Niestety nie mogę sobie pozwolić na ich zakup. Nie posiadam tych maszynek, a szkoda, bo fajnie by było po kilku latach powrócić do tej maszynki i zobaczyć, jak to golenie takimi sprzętami by przebiegało. Piana wyrobiła się w okamgnieniu. Dodam jeszcze trochę wody. Mydełko jest dosyć, dosyć spragnione, a przez to bardzo, bardzo wydajne. Obawiałem się przez chwilę, czy nie dałem za mało tego mydła, ale widzę, że jest bardzo, ale to bardzo wydajne. Co jasno pokazuje, że jeśli kupimy taki słoik mydła, powiedzmy za 250 zł, to starczy nam na bardzo długo. Zakup, wydatek jednorazowy jest spory, natomiast później można już się cieszyć super, super goleniem. Zapach różany rzeczywiście, ale jest bardzo męski i bardzo elegancki. Jak wspomniałem wcześniej, nie jest to zapach żadnego puderku różanego. Jest to fajny, czysty zapach różany, męski i na wskroś elegancki. Żyletki Tiger, zobaczymy, co potrafią. Wczoraj pokazała mi swoje oblicze po 6 goleniach, chyba szóste golenie było żyletką Kai. Było to moje gapiostwo, było to moje lenistwo. Nie zmieniłem żyletki na czas i niestety pojawiły się kropeczki tu i tu. Postaram się dzisiaj je ominąć, jeśli mi się nie uda, to po prostu je zetnę. Okulary na bok. Zwilżę twarz. Tradycyjnie nie będę przygotowywał zarostu żadnym innym specyfikiem. Zobaczymy, jak mydełko sobie z tym wszystkim poradzi. Chwilę. Twarz zwilżona, a w zasadzie ochlepana wodą, żeby pole testowe było jak najbardziej Adekwatne i z tego, co już widać po pierwszym pociągnięciu pędzlem, bardzo dokładnie widać, że mamy do czynienia z produktem klasy premium. Takie samo odczucie towarzyszyło mi przy nakładaniu Noawi. Są to po prostu bazy mydlane zupełnie innego pokroju niż ma to miejsce w produktach budżetowych czy też ze średniej półki. Piana jest bardzo taka ciągliwa, zarazem fajnie nawilżająca. Poślizg widać, że jest na bardzo dobrym poziomie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Muszę uważać w trakcie wycierania tych ust, żeby nie przejechać środkowym palcem, bo to trochę niegrzeczne. Na którymś tu filmie odwaliłem takiego babola. Nie było to zamierzone, także bardzo przepraszam. Maszynka shyluz, jedziemy z tematem. Jak widzicie, warunki oświetleniowe znacznie się poprawiły, a to dzięki jednemu z kolegów, który jest zarejestrowany na forum brzytwa.org, który ogląda moje filmy. On był sponsorem tego oświetlenia. Dzięki niemu mogłem powymieniać punkty świetlne z budżetowych na LEDowe na bardzo fajnym poziomie. Zobaczmy, co to jest warte. No Tigerek trzeba przyznać, że pomimo tego, że używam mydła klasy premium, to niestety nie idzie zbyt gładko.
Ciąć zarost tnie, natomiast troszeczkę jakby coś tutaj poszarpywało. Po przejechaniu maszynką mydło pozostawia fajną taką śliską warstwę. Tutaj przejechałem w tej chwili już praktycznie bez mydła, a jednak bardzo fajnie, ślisko, komfortowo. Jedziemy sobie dalej. Ta żyletka rzeczywiście nie jest jakimś tam demonem ostrości, ale nie jest też jakaś tam tragiczna. Nawet słychać, że tnie. Tępa na pewno nie jest, bo ścina zarost, natomiast nie robi to tego tak gładko jak inne żyletki. Przejedźmy sobie teraz lewą stronę lewą ręką.
Rzeczywiście, pomimo użycia bardzo dobrego mydła, to golenie trochę jest takie tępe. <clears throat> Ta żyletka nie jest wcale taka gładka, fajna. Zobaczymy, jak będzie szło dalej, może się rozkręci, spłuczę twarz, lekko nałożymy pianę, będziemy jechać drugim przejściem. Jak na razie na brodzie tutaj to ta żyletka bardzo słabo sobie poradziła. Muszę przyznać, że korciło mnie od jakiegoś czasu, żeby te żyletki wypróbować. No i golić tym się da, ale czy się da ogolić? Zobaczymy. Z mydła może nie powstaje jakaś tam broda Mikołaja, ale uwierzcie mi, że tworzy ono taką fajną, fajną warstwę, dającą niesamowity komfort w trakcie golenia. Może nie jest to spektakularne, widowiskowe, ale bardzo fajnie, bardzo fajne to mydło jest w odczuciu, zarówno w trakcie wyrabiania, nakładania, jak i w trakcie golenia.
W smaku też jest całkiem dobre. Także jak ktoś kiedyś będzie przez przypadek zmuszony posmakować, to nie jest z tym aż tak źle. Jedziemy sobie z drugim przejściem. Na tym drugim przejściu mam wrażenie, że żyletka pracuje już znacznie bardziej gładko. Być może na moim zaroście się trochę wygładziła. Na razie nie ma zacięć, nie ma podrażnień. Rzeczywiście, odczucie jest takie, jakby ta żyletka musiała się jakoś wygładzić. Drugie przejście, odczucie, że jest bardziej ostro, bardziej gładko. Chociaż miejscami jak jadę pod włos, to jeszcze potrafi sobie pociągnąć ten zarost. Trochę trzeba się nacheblować.
Dotychczasowe odczucia są takie, że no wcale nie jest tak źle, jak to było opisywane, że te żyletki już się do niczego nie nadają. No nadają się, bo golę się i jakoś dają radę. Może nie są demonem ostrości, ale nie są również jakimiś tam agresorami. No i dobrze, drugie przejście za nami, spłuczę twarz, zobaczymy, gdzie poprawić. Mam wrażenie, że po tych żyletkach poprawek jeszcze troszeczkę tutaj trzeba będzie wprowadzić. Sprawdzam, czy się nagrywa. Sprawdzam też, czy ta moja piramida za chwilę nie runie. Nie wiem, czy się orientujecie, ale przynajmniej w moim przypadku produkcja takiego filmu to jest jakieś 3,5-4 godziny roboty, więc Raz już byłem na końcówce nagrywania, wszystko spadło, no i trzeba było zacząć jakby od nowa. <clears throat> A że już się ogoliłem, no to był jeden dzień przestoju, drugi dzień znowu nie było czasu, żeby to obrobić, skompresować i tak dalej, więc trochę z tym roboty jest. No i powiem Wam, że jest nieźle. Wezmę jeszcze trochę na palce. Myślę, że to by było na tyle. <clears throat> Jeszcze w niektórych miejscach pozostało, jak jadę sobie pod włos, pozostały gdzieś jeszcze lekkie miejsca, które można by było jeszcze dogolić. Natomiast nie chcę tego robić, bo czuję, że co prawda ta żyletka dogala, ale już zaczyna również w tych miejscach podrażniać. Spłuczę twarz.
Skóra po goleniu nie jest ściągnięta, nie jest przesuszona. Jak wspomniałem wcześniej, nie będę używał żadnego aftershave'a, nie będę nic tutaj aplikował. Delikatnie tylko usunę wodę ze skóry. No, skóra bardzo miękka, taka aksamitna. Również lekko się klei, być może dlatego, że ja niezbyt obficie spłukałem tutaj tą twarz, ale jest naprawdę fajnie. Jestem pod dużym wrażeniem zapachu tego mydła, jego wydajności. Z takiej małej ilości mydła zostało mi jeszcze tyle. Pokażę Wam, jak to wygląda. Piana, jak wspomniałem, nie jest jakaś tam sucha. Nie tworzy się broda Mikołaja, natomiast tworzy się fajna powłoka, która daje bardzo fajny, bardzo fajny podkład do golenia, jak również amortyzację. Jest to takie naprawdę bardzo, bardzo fajne i daje bardzo przyjemne odczucie w trakcie golenia. Dłonie spłukane. Żyletki, jak wspomniałem wcześniej, nie są złe, natomiast jest cała gama lepszych żyletek w tej cenie, które możemy zastosować. Troszeczkę to golenie również uratowało to mydło, jego właściwości, bardzo dobry poślizg, bo rzeczywiście momentami żyletka stawała dęba, zwłaszcza tutaj na brodzie. Ale o dziwo, nigdzie nie porobiła mi żadnych zacięć, nie porobiła mi żadnych kropek. Także przy odrobinie cierpliwości można się w miarę dobrze tą żyletką ogolić. Jest jeszcze jedna sprawa, o której miałem wspomnieć. Jest to zrzutka na rzecz mojej mamy. Nie wiem dlaczego panowie. Zastanawiałem się nawet, czy może popełniłem jakiś błąd. Ona od jakiegoś czasu stoi w totalnym miejscu. Także jeśli możecie, to wspomóżcie nas tutaj w tym dziele. Jesteśmy naprawdę już niedaleko mety.
Wszyscy, cała rodzina pracujemy na to, żeby jak najszybciej środki zgromadzić i zająć się kolejnym etapem. Te etapy również mają swój czasokres, także musimy się wyrabiać. Przyniosło mi to również dużo radości, dlatego że po pierwsze jest to osoba najbliższa chyba w moim życiu, bo to jest moja mama. A po drugie widziałem, widzę cały czas, że to, co robimy, ma sens i przynosi określone rezultaty. Także wszystkim tym, którzy dotychczas wsparli tą zrzutkę, bardzo dziękuję. Jeśli możecie zrobić to ponownie, to jak najbardziej zachęcam. Jakoś zarówno ja, jak i moja rodzina musimy sobie z tym poradzić, także jeśli tylko możecie, to nawet możecie wspomóc niewielką kwotą. Dla nas to i tak jest ogromna pomoc. Za dzisiaj bardzo dziękuję. Nie chcę się nakręcać tutaj odnośnie tym tematem, bo on wciąż wywołuje u mnie emocje. Nie chcę się tutaj rozklejać, natomiast powiem Wam, że sytuacja wcale nie jest taka bajkowa i taka kolorowa i nie tryskam takim humorem, jaki być może tutaj mógł być prezentowany. Wszystkiego dobrego, życzę Wam przede wszystkim zdrowia, bo doskonale wiem, ile uratowanie tego zdrowia kosztuje. Życzę Wam również miłego popołudnia, wieczoru. No i co? Widzimy się na forum, widzimy się w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.